Mimo tego, że kina zastygły w bezruchu i ich przyszłość jest niepewna, to od czasu do czasu pojawiają się jakieś ciekawe doniesienia ze świata filmów i seriali. Tym razem mowa o trzeciej części najnowszej serii ze Spider-Manem i Tomem Hollandem w tytułowej roli. No i właśnie, jak się okazuje, być może będzie on musiał podzielić swój czas ekranowy ze sporą grupą postaci i ze sporą grupą Spider-Manów. A zanim do tego przejdziemy, chciałbym jeszcze powitać na kanale nowego wspierającego, a właściwie to nową wspierającą. Tym razem szczególnie, bo jest to wsparcie przy wykorzystaniu najwyższego możliwego progu, także naprawdę wielkie dzięki Maja Berus i witam na pokładzie. Jakiś czas temu w odcinku mówiłem wam o pogłoskach, według których w najnowszym Spider-Manie mieliśmy zobaczyć aż trzech Spider-Manów. Toma Hollanda, Andrew Garfielda, a także Tobey'ego Maguire'a. I jak się teraz wydaje, mimo późniejszych sprzecznych opinii od was w komentarzach, tak też finalnie się stanie. Portal Collider ujawnia, że w nadchodzącej produkcji wchodzącej w skład MCU zobaczymy trzech Peterów Parkerów. Jednak to nie koniec. Jak widać, studio idzie śladami swojego animowanego multiversum i idzie o krok dalej. Bo razem z Peterami zobaczymy także ich drugie połówki. Tak też w filmie powróci również Kirsten Dunst jako Mary Jane oraz Emma Stone jako Gwen Stacy. Jednak nadal to nie jest koniec wieści. Wiedzieliśmy już, że do filmu ma powrócić także Jamie Foxx jako Electro i nie on jeden powróci jako złoczyńca w tej produkcji. Ponownie mamy zobaczyć także Alfreda Molinę jako doktora Octopusa i coś mi mówi, że nie jest to jeszcze ostatnie słowo studia i pojawi się tutaj więcej czarnych charakterów, z którymi zmierzą się nasi bohaterowie. Film ponownie wyreżyseruje Jon Watts, który stoi zarówno za Homecoming, jak i Far From Home, a Sony planuje wydać film już w grudniu 2021 roku. Co póki co trzeba raczej brać z małym przymrużeniem oka, zważywszy na obecną sytuację na świecie. Warto też przypomnieć, że film ten wchodzi w MCU i nie tylko będzie nawiązywał do starszych filmów z Człowiekiem Pająkiem, ale też prawdopodobnie w ogromnym stopniu wpłynie na całe postrzeganie uniwersum, które w tej fazie ewidentnie przekształci się w multiversum. W filmie zobaczymy także Benedicta Cumberbatcha jako doktora Strange'a, za którego sprawą zapewne to całe multiversum się otworzy. Tak też myślę, że zarówno trzeci Spider-Man, jak i nowy Doctor Strange oraz serial WandaVision będzie ściśle ze sobą powiązane, a później zapewne też nowy Thor, który będzie korzystać z nowych rozwiązań, które otworzą się po poprzednich premierach Marvela. Kto wie, może zobaczymy Lokiego z innego wymiaru, może to da szansę Deadpoolowi na wtargnięcie do całego uniwersum i namieszanie w nim swoimi sposobami i być może to właśnie tym sposobem zostaną wprowadzeni nowi X-Meni.
Pewne jest jedno, szykują się ciekawe czasy w filmach superbohaterskich i być może ich formuła nieco odżyje przy pomocy multiversum. W animacji zadziałało to wręcz świetnie, a jak będzie tutaj, o tym przekonamy się pewnie już niedługo. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tych doniesieniach i czy czekacie na filmowe multiversum. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnych odcinkach. Prawdopodobnie.